Może zacznę od tego, że akcja zaczęła się dawno temu wczoraj. Dla tych, którzy nie oglądali części pierwszej, radzę to zrobić, bo nie chce mi się wyjaśniać, co było wcześniej. Kiedy już pokonano psy i pozawijano sreberka, kotom znowu żyło się jak w raju. No, może oprócz dziesięcioletniego głodu na świecie, wybuchu nuklearnego i kiepskich parodiach na YouTube, ale to się każdemu może zdarzyć, nawet dwa razy w tygodniu. Pewnego popołudnia o północy przyszedł do zamku króla. Tak kurwa jestem królem. Jakiś wieśniak i rzecze: Klofo, Klofo, ja widziałem potwora psy w wzgórzu, jak zbielał grzyby. Jaki potwór? Ten, to ten, nie, to ten, to ten, nie cholera jasna, to tamten. Cześć mamo, sam zobaczysz później. Teraz trzeba zebrać siły do walki z potworem. Dobra, ale jeśli potwór jest tak potężny jak mówiłeś, gzyby zbielał, to musimy połączyć siły. Z. Nie, nie mów tego, powiem, nie, powiem, nie, powiem, nie, z psami. Idź powiedzieć generałom Moczywąsowi i Sochodłupce. No czego chcesz? Słuchajcie mnie uważnie. Dlaczego? Bo śnieg. A teraz słuchajcie, pójdziecie do króla psów i powiecie, żeby do mnie przyszedł, a następnie zbierzecie wszystkich chętnych. Tych niechętnych też weźcie lepiej, resztę wyjaśnię wam później. No czego chcesz? Posłuchaj mnie. Jak ostatnio ja to powiedziałem, to wyjebałeś mnie do Czarnobyla hodować pampersy. Oj tam, przypadek, każdemu może się zdarzyć, były używane. Dobra, skończ już, niedaleko jest wielki i potężny potwór, gzyby zbielał. Ty dalej tutaj, won mi śmiejżelki łaskotać. A teraz powiem ci, że musimy zebrać armię i powstrzymać potwora przed zjedzeniem nam Whiskasa. Zgadzasz się? Zgoda, ale dostanę udział z tych śmiejżelek. Dobra, a jak w ogóle wygląda ten potwór? Właśnie pobrałem jego zdjęcie na NK. Leuknij na to, super. A jaki manik? Duży elektryczno-binarny inteligentny lodek. W skrócie debil. Dobry skrot. Myślisz, że damy radę? Z tym D, E, B, L, M? Jasne. Jeśli tylko dużo się żołnierzy zgłosi. Ta, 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 ta. Hej, co chcesz? Spójrz lepiej na swoją armię. Oż ty w mordę. Tylko tego udało się złapać, ale on przecież śpi jak obsługa klienta Windowsa. Całej reszcie kazałeś pomagać wieśniakowi. Lubię kiełbasę. Uwaga, potwór to idzie. Szybko, do broni i nawalać majora Kloskobąka.
Off, ciężko było, ale daliśmy radę, ale nie bez strat. Mietek dostał szczękościsko, Lambert nie może przestać lewitować, Stefan zdziczał i robi kupę większą ode mnie, a Krystianowi wydaje się, że jest Filemonem. Tak, ale dawaj te śmiżelki i idę sobie. Dobra, a ja mam nadzieję, że podobała się druga część Koty vs Psy, chociaż w tym odcinku nie walczyliśmy razem. Dziękuję wszystkim oglądającym i pamiętajcie, kupując śmiżelki finansujecie nas i terapię dla Stefana.